Fajny dzionek, wpadnę do kumpli, może żyją. Stać policja. A ci co znowu, zjadłeś kaszankę u ludka? Ała moja głowa, widzę, że nic nie widzę, ja stąd spadam, nie będę się bawił z tobą w berka. Nie, poskarżę się mamie. To se idź, a ja pójdę gdzieś, nie pamiętam gdzie. Przez tego stukniętego kozaczka nie obejrzałam do końca muminków. O cześć, gdzie moje buty? Sprzedałam na Allegro, dużo dali. Dobra, mniejsza, oddasz mi swoje. Nie ma mowy, moje to oryginały Adidasa. Trudno, jak będziesz spała, zarąbię ci je. Mam zabezpieczenia na klauny. To jakim cudem siedzisz jeszcze w domu? Mam cię dość, idę sama. Kurczę, spadaj, zostaw mnie. Siema kozaczek, fajna impreza wczoraj była, tylko ty najszybciej odpadłeś. Ta bo powiedzieliście, że jak wypiję dwie wódki na raz, to dostanę 20 złotych, a w ogóle kiedy mi je dacie? Kiedyś damy, o ile nie zapomnimy, to na następną imprezę nie masz zaproszenia. Dobra, zaraz dostaniesz. Weź się posuń, stara torbo. Ty gruba frądro, zabiorę ci książki. I co łyso ci twój plecak jest w śmietniku, a twój leci do Włoszech. Opatrzcie, kto wpadł, zielonowłosa. Ty daltonisto, kiedy w końcu oddasz mi moją szczoteczkę do zębów? Może jutro, bo aktualnie z niej korzystam. A ciebie co, walec przejechał? Nie, pociąg. Ty to masz szczęście, tak jak wczoraj, kiedy wpadłeś do spożywczaka i prosiłeś o pół kilo szynki, a jak powiedzieli, że nie sprzedają, to z płaczem wybiegłeś, twierdząc, że cię nie szanują. Ha ha ha, myślałam, że umie panować nad emocjami. A wiecie, jaki miałem sen? Co znowu o tym, jak Yeti cię goni? Nie, tym razem jak spałem, Yeti wskoczył przez okno i się pytał, gdzie mam mąkę. Ja spanikowałem i uciekłem, zaczął mnie gonić i niestety dogonił, a na końcu mnie zjadł. Spokojnie, Yeti nie istnieje. Istnieje, jeden u mnie w szafie mieszka. Mówiłam ci, że głowa mu normalnie nie funkcjonuje. Nom za dużo Teletubisi się naoglądał i teraz myśli, że czerwona torebka to fajna rzecz, a oni znowu się ze mnie naśmiewają. Może u mnie mieszka Yeti, ale was UFO śledzi. Haha, ale mi się rymło. A skąd wiesz, że UFO mnie śledzi? To moja sprawa, nie twoja, idioto. No i kto tu jest mądry? Kretyn, baran. Uspokójcie się, bo tą wódkę wyrzucę przez okno. Dobra, będę grzeczny, ale nie wyrzucaj jej, bo jakiś żul se weźmie. O, widzieliście to, co znowu? Tam UFO sobie tańczyło. I znowu coś z nim nie tak, za dużo zjadł marsjanek. Ej, a może wpadniecie do mnie na imprezę jutro? A, o której, gdzie i ile osób? W lesie o 2:00 w nocy i my sami. Ci chyba odbiło, o 2:00 w nocy? Może lepiej o 4:00. No dobra, to o 4:00 się spotykamy w lesie pod jednorożcem, to znaczy słoniem.
Mam nadzieję, że dobrze idę. Siema, gdzie jesteście? Hehe, nie wyspaliście się. Kozaczek, a gdzie prowiant i wódka? Kurde, wychlał po drodze i się nie podzielił sknera. Czekajcie, zaraz skoczę i kupię. Ciekawe, gdzie kupisz, jak wszystko zamknięte. Dopiero od 7:00. Wychlałeś i się nie podzieliłeś. To wy czekajcie, a ja skoczę i kupię. Jak mnie znowu policja nie złapie, to wrócę. O dzień dobry, poproszę 3 wódki rano nie wstajec, kilogram ogórków w kartonie i coś tam jeszcze. Proszę, razem 55 zł i 55 groszy. Proszę, dziękuję i wszystkiego najgorszego. Dobra, to ja szybko wskoczę do nich, bo pewnie płaczą za mną, a może raczej za wódką. O, w końcu jesteś. No mam już wódkę i ogórki, to fajnie, odłóż i chodź na chwilę. Okej, już idę. Kurde, uwolnijcie mnie, przecież byłem grzeczny, nawet starszą panią przeprowadziłem na drugą stronę boiska. Nie wypuścimy cię, teraz sobie posiedzisz, a teraz se wypijemy i pogadamy z tymi kolesiami obok. Ha ha ha, już się naćpał. No właśnie, przecież to dwa drzewa. Nie osądzajcie, wyglądają jak ludzie. Czekaj, ja wezmę kozaczka i schowam do szopy. Kurde, traktują kurde mnie kurde jak kurde zabawkę kurde. Dobra, to ja idę gdzieś tam. Teraz se tu poleż. Ale jak, co, kiedy, dlaczego? Haha, i co teraz powiesz? Mamuś, ratuj. No kurczę, a ja chciałem się napić i zobaczyć, jak UFO tańczy. A ty skąd się wziąłeś? Sasuke cię zabrał do szopy. To temu klocowi odbiło, odwiązał mnie i sam się związał, haha. Faktycznie kiepsko, twoją wódkę sprzedałam, więc nic nie wypijesz. I co zrobisz? Nic, pójdę do krainy Barbie pobawić się z teletubisiami. Na szczęście zachowuje się normalnie. Halo, czy ktoś mnie słyszy? Boję się, niech ktoś mnie uratuje.